A wiecie co? Wczoraj na wieczór tak bardzo byłam zaskoczona i ucieszona, totalnie ucieszona, bo zerknęłam na galerię Black Art na licytację. Co prawda ten obrazek się licytuje, jest pierwsza wpłata osiemset złotych i pokazuje Iga tytuł szybciutko, bo to nie ta sensacja, no nie?
Rozkwit w złocie.
Nie ta sensacja. I jeszcze pokażemy ten e, obraz, bo to dzisiaj za dwie godzinki.
Złota Gracja Klimta.
Złota Gracja Klimta. I ten jest od dziewięciuset złotych, ale tak mega się ucieszyłam, bo kochana, skieruj teraz na, na monitor.
No i to jest ta sama aukcja.
Jest genialne są ceny, tak bardzo się ucieszyłam, że obrazy mogą tyle kosztować. Jest pierwsza licytacja, yy, pierwsza wpłata i jest Kazimierz Mikulski, sto dwadzieścia tysięcy.
Pierwsza wpłata.
Jakbym się ucieszyła na takie pieniążki. Zaraz pokażemy przybliżenie. I jest Jan Dąb, jak?
Dobkowski.
Dobkowski, dwieście tysięcy. Zbysław, Zdzisław Beksiński to wiadomo, wszyscy znają. dwa tysiące dwieście i jakoś na dole jeszcze ktoś był, Iga. Poczekaj, kochana, daję po filmu.
Nie, no ten.
Mhm.
Tu jest dwadzieścia, ale to jest chyba cena wywoławcza dopiero.
I gdzieś tu by... Nie, nie, no, tam było wylicytowane, bo to już są wpłaty.
No tak, tamte tak.
To są wpłaty już, więc absolutna genialność.
No u nas jest <laughs> osiemset złotych.
Ale jak się różni, no nie?
A tu już nie ma nic.
Jak się różni, no gdzieś tam może przegapiłyśmy, może nie. I teraz pokaż, kochana, przybliżenia tych. Gratulacje totalne. Jakie ceny wspaniałe. Jest e, Mikulski, no nie? I pokaż jeszcze tą licytację. Fajny obraz, pamiętam te obrazy. Genialne, widziałam je w galerii, e, więc absolutna rewelacja. Jaka to wielkość tego obrazu?
siedemdziesiąt trzy na sześćdziesiąt tu jest napisane.
I więc takimi oczkami, no nie? Takimi oczkami surrealistyczne. I tu jest dopiero cena, no nie?
Fajne.
To można się zachwycić, a to jeszcze większa cena. Jan Dobkowski, tego artystę akurat nie znałam, ale
No ale to duże jest, bo sto dziewięćdziesiąt osiem na sto czterdzieści pięć centymetrów.
no tu akurat nie, nie wiadomo, co to przedstawia, prawda? Jaki tytuł?
Embrion chce żyć.
O, proszę bardzo. Więc ekscytujący tytuł na pewno. Obraz, no może przeze mnie niezrozumiały e, akurat, ale cena genialna. Więc, e, <laughs> więc Iga, wiesz co, życzymy sobie takich cen, no nie?
Jakieś mieszkanie można kupować.